Witam, witam. Dziś piękny, słoneczny dzień lutowy. Fotowoltaika już stoi. Aż szkoda, szkoda słońca. Piękny, piękny dzień. Produkcja jest, ale u mnie nie ma, bo jeszcze nic nie podłączone. Teraz tak, dzisiaj zajmę się wykopami. Dokończę wykopy. Położę przewód. Będę musiał tutaj tą kostkę jeszcze sobie rozebrać. Poprowadzić ten wykop tutaj. Zrobię tutaj skrzyneczkę. Skrzynka gdzieś będzie w tym miejscu, na słupeczku. I będziemy podłączać. Więc ten wykop muszę tutaj poprowadzić jeszcze do słupka. No i jeszcze tu zrobię uziemienie. Dalej to pójdzie sobie tędy. I tu będzie moja serwerownia w tym pomieszczeniu. Tu jest już wykop i tak dalej. W tej chwili część paneli jest jeszcze zacieniona. Słońce tutaj te, trochę przebija się przez drzewa. Pełne słońce jest gdzieś w granicach koło południa. Aż mnie korci, żeby pomierzyć napięcie na panelach. Idziemy zobaczyć. czterdzieści sześć, czterdzieści sześć, jeden. No, ciężko, bo ciężko, ale poszło jakoś. Najgorzej tutaj z tą kostką. No i tak. Teraz już zostaje włożenie w peszel przewodu. Ile tu mamy? No tu mamy około czterdziestu pięciu centymetrów w tym ogródku. Może wystarczy. Tutaj, tutaj jest trochę chyba głębiej przy oczyszczalni. No tak, czterdzieści pięć centymetrów około, około. I tak mamy. O. Tu trochę korzeń wystaje do tego słupka. No tu będzie połączenie. I tak to wygląda teraz.
No i tutaj są te moje przewody solarne do zakopania. I tu widać, to jest szóstka. Tak to wygląda jakiś. To jest jeden razy sześć milimetrów. No, myślę, że dość dobry. Czarny, czerwony. No i trochę przesadziłem z tą rurą. Dość gruba jest ta rura. Ale być może w przyszłości wejdą następne dwa, na przykład przewody solarne i oddzielna fotowoltaika. Także no, twarde to jest, grube dość. Myślę, że to będzie dobre. Po zewnętrznej to jest piątka. Wewnątrz trzy i pół. Dość twarda ta rura jest. No, ale może i dobrze. No, kabelek w peszlu już ładnie siedzi. Trochę, heh, trochę za dużo zamówiłem. Ale to nic. Jak zostanie, to lepiej. Jeszcze teraz muszę się tu przebić przez to. No i tutaj mam swoje pomieszczenie z płotu betonowego właśnie pod serwerownię, czyli tu będzie falowniczek. Trochę bajzel mam jeszcze tutaj. Kostka na dole. Nie wiem, co tutaj zrobić, by czy tutaj dać styropian, siatka klej i jakąś płytę jeszcze na to, no nie wiem, nie mam pojęcia, jakby tu zrobić, żeby to jakoś ładnie, fajnie wyglądało. No i tu się przebiję i sobie wyjdę gdzieś około może dwóch metrów tego przewodu niech będzie. Już tą drabinę przestawić. Godzina czternasta, a ja jeszcze mam pełne słońce, luty, <laughs> pełne słońce na panelach. Kurczę. Muszę śpieszyć się z tym off-gridem. Szkoda energii. Kolejny ładny, słoneczny dzień. No i ja już mam tak. Kabel solarny w peszlu położony. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda, jak to wyszło.
Tak to jest. O, widać. Widać tutaj. Tak. No teraz zajmę się po prostu D C, zabezpieczeniami i podłączeniem, ale tutaj pokażę jeszcze, jak mi tam wyszło to wszystko dalej. Tu sobie idzie. I tu mamy kosteczkę już też poprawioną, naprawioną, żeby nie potykać się. Tutaj mam, tutaj mam i tu miałem trochę przebicia. O, i tutaj mamy dalej. To tak wyszło. Tak to wyszło. No i będziemy walczyć dalej. Teraz zabezpieczenia D C. Pokażę, jak ja to zamierzam sobie zrobić, te zabezpieczenia. Tutaj mamy długość przewodu w metrach bieżących około dwudziestu od paneli do tego pomieszczenia, gdzie będzie stał falownik. Więc zabezpieczenie będzie przy, przy panelach. Tak jest, że jakoś powyżej, jak jest powyżej dziesięciu metrów długości, więc zabezpieczenie trzeba zrobić przy panelach. Poniżej dziesięciu metrów można zrobić przy falowniku. Natomiast u mnie jak jest tutaj dwadzieścia metrów, więc zabezpieczenie będzie przy panelach fotowoltaicznych. Chciałem powiedzieć, jak ja tutaj dobrałem sobie zabezpieczenia. Tutaj jest taki schemat narysowany mniej więcej przeze mnie. Tutaj jest tak, mamy osiem paneli. To są te panele, które użyłem, to jest Ja Solar pięćset watów. Napięcie obwodu otwartego tutaj mamy czterdzieści pięć pięćdziesiąt dziewięć. Tu mamy wszystkie te pomiary parametrów tego, tych paneli. Tak, one są połączone w szeregu, czyli w jednym stringu. osiem paneli, tak. I później tak, przy panelach jest skrzynka zabezpieczająca. Będzie bezpiecznik topikowy, podwójny. No i ogranicznik przepięć. I teraz tak, tutaj taka, taka informacja, która, yy, którą można wyczytać z jakichś tam norm. No w tej chwili nie powiem, bo no po prostu nie znam się na tym za bardzo, ale wiem, że tak powinno być. Czyli jeżeli mamy odległość powyżej dziesięciu metrów pomiędzy modułami P V a falownikiem S P D, to stosujemy, S P D stosujemy typu drugiego, jak najbliżej modułów P V i powtarzamy zabezpieczenie S P D przy falowniku przed nim, też typu drugiego. Odległość S P D tutaj mówię o ograniczniku przepięć. To jest taki warunek, że nie ma w pobliżu instalacji P V instalacji odgromowej. I teraz tak, dobór ogranicznika przepięć to jest przyjęte U C większe lub równe jeden i dwie dziesiąte razy V O C i razy N ilość paneli w, w szeregu, w stringu, czyli tutaj mamy jeden dwa razy czterdzieści pięć pięćdziesiąt dziewięć, to jak u mnie, czyli to jest napięcie obwodu otwartego czterdzieści pięć przecinek pięćdziesiąt dziewięć wolta razy osiem sztuk paneli to wynosi U C większe bądź równe czterysta trzydzieści siedem. Więc tutaj przyjąłem, że najbliższe napięcie dla tego mojego napięcia, większe lub równe, jest zabezpieczenie ogranicznika przepięć pięćset do sześciuset woltów. Tutaj się używa współczynnik korekcyjny jeden dwa, gdyż napięcie panela w minusowych temperaturach może wzrosnąć o dwadzieścia procent. No to tak jest odnośnie ogranicznika przepięć, tak przyjąłem, pięćset do sześciuset woltów. Tak? Teraz dobór bezpiecznika topikowego. Tutaj się bierze I N G większe bądź równe jeden cztery razy I S C. I S C to mamy prąd zwarcia tego panela, czyli trzynaście przecinek dziewięćdziesiąt trzy ampera. I to jest, musi się zadzie-, zawierać w przedziale jeden cztery a jeden osiem. Ten, ten, y, dobór tego bezpiecznika topikowego. I u mnie tak jeden cztery razy trzynaście dziewięćdziesiąt trzy to wychodzi dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt jeden ampera, a jeden osiem biorąc pod uwagę razy trzynaście dziewięćdziesiąt trzy wychodzi dwadzieścia pięć amperów. Mm, także tutaj, tutaj między tym a tym musi się zawierać, y, zabezpieczenie topikowe. Ja przyjąłem wkładkę dwadzieścia amperów. Co do falownika jeszcze, tutaj taki mam, y, ten falownik E A S U N sześć przecinek dwa kilowata. Tu jest tak, y, maksymalny amperaż jest dwadzieścia siedem amperów. Y, tutaj mamy, czyli w zasadzie dwóch stringów już nie zrobię z tego, no ale już powiedzmy, to jest tylko jeden string i dwadzieścia siedem amperów. P V maksymalne sześć i pół kilowatopika. Napięcie P V od sześćdziesięciu do pięciuset woltów prądu stałego. U mnie U mnie, tak jak tu napisałem, osiem sztuk paneli, mam czterysta trzydzieści siedem woltów, czyli mieszczę się w tym przedziale. Maksymalnie mogę dołożyć jeszcze dwa, wtedy wychodzi czterysta pięćdziesiąt cztery, ale w, i wtedy też w ograniczniku przepięć w zasadzie się zmieszczę, yy, czyli tutaj pięćset, sześćset, no ja wybiorę sobie tą wartość sześćset woltów. I to tyle z tego, co sobie wyczytałem i przeanalizowałem. A teraz zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. No i tak obecnie wygląda moja rozdzielnica prądu stałego, która będzie przy panelach zakończona. Znaczy może nie konkretnie, bo tutaj nie zakułem jeszcze tych czarnego i czerwonego, bo <clears throat> zabrakło mi tych tulejek. Czekam na tulejki, ale tak to ogólnie już wygląda. Więc mamy tutaj tak z lewej strony wejście na konektory M C cztery, wejście minusowe, wejście plusowe i to idzie do zabezpieczenia bezpiecznika topikowego. Bezpiecznik topikowy dwadzieścia amperów zabezpieczenie. Później z bezpieczników idzie na rozdzielacze, dwa bloki rozdzielaczy. To jest kabel szósteczka solarny na bloki rozdzielaczy. Z bloków rozdzielaczy wychodzi już wylot na konektory M C cztery oraz jednocześnie idzie tu do zabezpieczenia, do ogranicznika przepięć. Taki zastosowałem ten ogranicznik przepięć.
Z tym, że to jest osiemset woltów, nie sześćset, tak jak mówiłem wcześniej, no ale ten osiemset powinien być w miarę dobry. Nie wiem jakościowo jak wygląda, natomiast, natomiast no, nie było jakby z nim problemów. Nie, nie znalazłem takich problemów, że jest jakiś, ta firma, to jest taka jakaś chińska F E O, yy, że jest jakaś wadliwa czy coś takiego, także taki zastosowałem po prostu. Jak to się sprawdzi, nie wiem. Yy, później tak, czyli jeżeli yy, jest to zabezpieczenie typu drugiego, warystorowe, no i teraz jeżeli po prostu pójdzie jakieś przepięcie na kablach, czy plusowym, czy minusowym, to on zmieni rezystancję, otworzy tutaj obwód i pójdzie to wszystko na uziemienie. Ładunek zostanie rozładowany na uziemieniu i, i nie pójdzie to dalej. Dlatego, dlatego to zabezpieczenie będzie przy panelach fotowoltaicznych, jak najbliżej nich, żeby to nie poszło później po kablu do, do mojej serwerowni. Chociaż w serwerowni będzie jeszcze jedno, jeszcze jeden ogranicznik przepięć. Będzie odłącznik izolacyjny i ogranicznik przepięć jeszcze powtórzony. Także tak to wygląda. No i to tyle w tym, w tej prezentacji takiej. Dalej będę montował, wszystko tworzył, także zapraszam na kolejne filmiki. No i pozdrawiam.